Cześć, siemanko, z tej strony Kacper Kosa. W dzisiejszym poradniku chcę wam pokazać, jak pobrać fajne tapety na pulpit. Dobrze, w moim przypadku to jest Opera, jak wpisujecie w przeglądarce internetowej tak wall.alphacoders.com. Tutaj macie Wallpaper Ibis Alpha Coders. Tu macie różne, różne zdjęcia. Na przykład wpisujecie, coś mi tutaj się włączyło, wpisujecie Minecraft. Na przykład nie wiem, jakąś tapetę, na przykład tą. Tu macie bardzo, bardzo dużo tapet. Tu macie wyszukiwanie, search. Już tapeta to nie jest ta. O, już się pobrała. Tu dajecie ustaw jako tło pulpitu i macie tapetę. Dziękuję za oglądanie. Stawiajcie lajka w górę, jak się podoba.